Fundusz zbrodni. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego, dostępna tylko na capitalbook kropka p l.
Polecam. Leszek Szymowski.
Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę mówił o niebywałym skandalu, jaki miał miejsce w Rzymie. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań. Najważniejszym kościołem w Rzymie i najważniejszym kościołem świata jest Bazylika na Lateranie, nazywana matką i głową wszystkich kościołów miasta i świata. Tam rezydowali papieże i przez setki lat, i to był ten pierwszy papieski kościół. No i teraz w tej bazylice na Lateranie pod koniec kwietnia odprawił mszę świętą biskup Jonathan Baker. Czyta się, pisze się Baker. No i wszystko byłoby w porządku, gdyby nie to, że po pierwsze, to w ogóle nie jest biskup, bo to jest tak zwany biskup anglikański i już w dziewiętnastym wieku papież Leon trzynasty w specjalnej bulli papieskiej oświadczył, że wszystkie anglikańskie święcenia są absolutnie nieważne i całkowicie nieważne. Razem z tym biskupem było tam e, chyba pięćdziesięciu pastorów. E, oni to nazywają kapłanami. No i tak, poza tym ten biskup jest wysoko postawionym masonem, czego nikt nie ukrywa. Informacja na ten temat jest nawet w Wikipedii anglojęzycznej. I w tej Wikipedii anglojęzycznej czytamy, że podczas studiów na Uniwersytecie Oksfordzkim wstąpił do loży uniwersyteckiej Apollo, loży masońskiej związanej z uniwersytetem, służył jako czcigodny mistrz, pełnił też wysokie stanowisko zastępcy wielkiego kapelana w, w, w Zjednoczonej Wielkiej Loży Anglii i po dwudziestu latach członkostwa yy, oświadczył, że opuszcza organizację po mianowaniu go biskupem i powiedział dlaczego, ponieważ krytyka ze strony niektórych członków Synodu Generalnego groziła przyćmieniem inauguracji jego posługi biskupiej.
Także tak naprawdę nie opuścił, to jest stały numer. W Norwegii była taka sytuacja, że okazało się, że bardzo ważny dla Norwegii minister, minister rybołówstwa jest masonem i opozycja domagała się jego natychmiastowego ustąpienia, no to on zgłosił oświadczenie, że yy, zgłosił, oświadczył, że yy, właśnie wystąpił z loży masońskiej. I teraz ten y, niby biskup y, oprócz tego jest, znaczy określa siebie jako tradycyjny biskup anglikański, natomiast rozwiódł się y, i ma drugą żonę y, od niedawna, y, także to jest jakby dodatkowa informacja. No i to, że on tam odprawił mszę, znaczy to nie była msza, to nie był biskup, no to wywołało wielki skandal zarówno w Watykanie, jak i w Kościele katolickim, jak i wśród Anglikanów, prawda? Anglikanie byli oburzeni, że, że robi takie rzeczy u, u tych wrednych, obrzydliwych katolików, a no katolicy byli zgorszeni, przerażeni i stwierdzili, że bazylika, najstarszy, najważniejszy kościół świata, została sprofanowana. No i tak tu, tu zaczęto to tłumaczyć, no i tłumaczenie było takie, że biskup w towarzystwie pięćdziesięciu pastorów szli sobie ulicą i ktoś rzucił hasło, że no warto by odprawić mszę świętą i akurat przechodzili koło bazyliki na Lateranie, no i tam weszli, jakiś był tam kapłan i tutaj biskup anglikański, biskup w cudzysłowie, powiedział, że jest biskupem i czy może odprawić mszę świętą, a ten ksiądz myślał, że to jest biskup katolicki, więc powiedział oczywiście yy, można. No i no, tłumaczenie jest yy, kabaretowe, prawda, bo yy, to ja pamiętam, jak organizowałem rekolekcje takie zamknięte u siebie, znaczy u siebie, byliśmy na wsi, wynajmowaliśmy dom, tam ściągnęliśmy ludzi, przyjechał kapłan, yy, głosił rekolekcje i później no, miała, miała być msza święta w kościele parafialnym, więc pojechałem z księdzem do proboszcza, a proboszcz mówi do księdza, proszę dokumenty, nie? No i na szczęście, bo ksiądz był w sutannie, ale to proboszczowi nie wystarczyło, proszę dokumenty i jeszcze to wszystko sprawdził telefonicznie i dopiero e, pozwolił na odprawienie mszy. A tutaj najważniejsza bazylika, prawda? Także to było robione, natomiast pod, znaczy zaplanowane, natomiast w momencie, kiedy się No, były takie protesty, no to w ten sposób powstała taka legenda. I to nie było jedyne wydarzenie tego typu w Rzymie w ostatnich dniach, ponieważ kilka dni później, jak czytamy na P H dwadzieścia cztery, po tym jak za zgodą rzymskich władz duchownych doszło do gorszącej sceny odprawienia heretyckich ceremonii anglikańskich w papieskiej bazylice na Lateranie, przyszedł czas na skandal z udziałem schizmatyków. Różnica jest taka, że tym razem wszystko odbywało się pod osobistą protekcją urzędującego papieża. W ramach tak zwanego dialogu ekumenicznego papież Franciszek zaprosił do Watykanu patriarchę Tawadrosa drugiego z Aleksandrii. Nie skończyło się bynajmniej na kurtuazyjnej e, rozmowie, lecz schizmatycki przywódca wspólnoty koptyjskiej zasiadł koło samego namiestnika Chrystusa podczas audiencji generalnej. Na placu Świętego Piotra ustawiono dwa krzesła, jedno dla następcy księdza apostołu, księcia apostołów i głowy Kościoła Chrystusowego, drugie zaś dla lidera odłączonej od mistycznego ciała Chrystusa wspólnoty. Oba krzesła stały obok siebie podczas ważnego, tradycyjnego spotkania Ojca Świętego z wiernymi, tak jakby pomiędzy papieżem a prawosławnym hierarchią nie było różnicy. No tak to ludzie odbierali. Tak to odbierali pielgrzymi, tym bardziej, że wśród wielu tych pielgrzymów, katolików, no wiedza na, na, na temat Kościoła, na temat prawosławia, na temat schizmy jest bliska zeru. Warto dopowiedzieć, że to nie jest tak, jak wielu sądzi, bo ja rozmawiałem z wieloma ludźmi i oni uważają, no, że te kościoły prawosławne, bo to nie jest jeden, jest wiele, że one no, są schizmatyckie, ale no w tym sensie, że dawno, dawno, dawno temu odłączyły się od Kościoła katolickiego, no i nie ma żadnej różnicy w niczym, tylko tyle, że oni nie uznają papieża, no ale jest sukcesja apostolska, są kapłani, są biskupi. I to nie jest prawda, dlatego że różnice między katolicyzmem a prawosławiem są większe niż pomiędzy katolicyzmem a protestantyzmem, chociaż prawdą jest, że w prawosławiu, w tych kościołach prawosławnych jest sukcesja apostolska, ale różnice doktrynalne, chodzi o różnice doktrynalne. Credo, które głosimy w kościele, to samo credo głoszą protestanci. Znajoma protestantka mi opowiadała, że jak ostatnio przyjechali do jej zboru Absolwenci Chrześcijańskiej Akademii Teologicznej, gdzie studiują protestanci, to zaczęli odmawiać na cały głos nie wierzę w Kościół powszechny, tylko wierzę w zbór powszechny. I oburzenie wiernych protestanckich było tak wielkie, że już do tego nie wrócili. Natomiast w prawosławiu tych różnic jest bardzo dużo i ja nie, nie, nie będę teraz wszystkich ich wymieniał, bo no nie, nie, nie taki jest temat tego programu, ale zwróćmy uwagę to, co powinno być najbardziej szokujące, że piekło jest stanem przejściowym i również szatan może być i zapewne będzie zbawiony, tylko że po jakimś dłuższym czasie. Po drugie, no nie uznają dogmatów maryjnych i mówią, że Kościół katolicki to jest dziecko szatana i katolicy są dziećmi szatana. I jeden z argumentów, jaki podają, to taki, że dziecko w prawosławiu w momencie chrztu, który odbywa się bardzo wcześnie, zaraz po urodzeniu, otrzymuje komunię świętą i jest bierzmowane. No i prawosławni mówią, że katolicy są w rękach szatana również dlatego, nie, nie, nie tylko dlatego, że mają doktrynę fałszywą, ale również dlatego, że dziecko katolickie nie ma dostępu do Komunii Świętej przez osiem lat i przez te osiem lat opanowuje go szatan i, i w związku z tym już jest jego dzieckiem. No tylko zauważmy też na marginesie, że udzielanie komunii niemowlęciu, komunii świętej, no to jest takie magiczne, prawda? Bo my sobie zdajemy sprawę z tego, że w momencie przyjmowania komunii jesteśmy obficie obdarowani przez różne łaski, przez Pana Boga, ale te łaski otrzymujemy i możemy wyjść z kościoła i wrzucić je do śmieci, oczywiście prze, przenośnie, czyli nic z tym nie zrobić, prawda? Więc to nie jest tak, że Komunia Święta niesie za sobą różne łaski z automatu. Z automatu to jest magia. No, no i ostatnia rzecz, którą warto zasygnalizować, że różnica w credo jest również taka, że w naszym credo jest, że Duch Święty od Syna i Ojca pochodzi, a w credo prawosławnym jest, że Duch Święty od Ojca pochodzi. No, pomija się tutaj Syna, co ma liczne konsekwencje teologiczne i praktyczne.
Analogiczne zjawisko u nas występuje w odnowie w Duchu Świętym, gdzie jakby zanika Chrystus, a najważniejszy staje się Duch Święty, więc to jest tak jakby pójście tą drogą prawosławną, że e, można mieć bezpośredni kontakt z Duchem Świętym poza Chrystusem, no co prowadzi do e, różnych patologii, e, herezji, e, pomijania e, doktryny, no bo jak kontaktuje się bezpośrednio z Duchem Świętym i Duch Święty mi coś oświadcza, no to to jest najlepsze źródło informacji, a nie jakaś doktryna kościelna. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.